Nowicjusz Kurtus.
Początek mojego zadania.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
A może końcóweczkę? Dobra, jedyneczki sobie zostawimy, to sobie wyrzucimy. Okej, niech będzie. Niechaj będzie i tak.
Ognik nie nadzorca!
Łoknik, łoknik. Łoknik, łoknik. Symbol zapału. Okej.
Ktoś oprócz mnie się zgubił?
Plobeczka w twarz. Graj se, gościu. Ledrołek. Kolejny drołek. Chyba lepiej sprawdzę co jakiś czas, czy nowy film jest dobrze nagrany. Nie bardzo rozumiem, co masz na myśli. Mhm.
Niech mi ktoś pomoże!
Dobra. Ciekawe, czy ma jakąś obszarówkę. Jak nie, to moja armia jedynek jedzie. Grałem Poison Rogue'iem? Grałem. Jeszcze tylko teraz wierna pustce z top decku. No dobra, teraz to G G raczej. Chyba że dobiorę draw. Bez drawu to raczej niewiele będzie. No nie jest to draw, ale może być. cztery pięć też nie najgorsze. Uważasz, że jest warty nagrania. No nawet już go nagrałem. Witam się, Mandero. Mogę zostawić tak jak jest. Widziałeś komentarze pod filmem? Nie widziałem.
Idę o zakład, że tak nie umiesz.
O, no co za niefart. No dobra, to teraz to nie wiem, co mam zrobić. Teraz muszę liczyć na to, że coś dobiorę sensownego. Albo że zabiję go w dziesięć tur z Hero Power. E, crap. E, crap, o crap. Tu, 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 tu.
To ulepszenie! Prawdopodobnie.
No niech będzie tak. Damy mu jakieś zajęcie. Warto crafcić Ilgnota. Jak ci potrzebny, to tak. Subcio. Dobra. Ciekawy mecz. Spukaliśmy się obydwoje z kart. On ma coina. Teraz jakąś kartę dobraną i drugą. I nic poza tym. Oko Speedor. Chwilę, co on zrobił? A, okej. O jest. Dobra.
Zostałem pokonany.
Kończmy, bo szkoda czasu. Skończmy, bo szkoda czasu. Pom, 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 pom. Pom, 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 pom.
Kontra! Morgu!
Morgu, morgu, morgu.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Morgu, morgu, morgu. No słaby ten trołek trochę. Dobra, zrobimy tak. Wyrzucimy to i to. Mamy się to potrzebne, wydaje na start, to poszukamy czegoś na pierwszą turę. Okej, może być pierwsza, druga, trzecia teoretycznie.
Ktoś oprócz mnie się zgubił?
Okej. Skoro meta się ustabilizowała, zebrałem sto tysięcy punktów kanału i mam parę deków, to może wiesz co. Może, może.
Zdławić ich Niech mi ktoś ich pomoże!
Pyk. Nie będzie spelków rzucanych w tym momencie. Na dziś łatwiej się wbija rangę. Jeżeli się ją lepiej gra, to tak. Jeżeli gra czy tam zna. Jeżeli nie, no to pewnie nie.
Ogólnie nie do końca rozumiem, jaka jest tak zwana koncepcja przemawiająca za szukaniem trybu, w którym się łatwiej rangę wbija. Jak to zależy tylko i wyłącznie od tego, jak umiesz grać. Nie wiem, dlaczego miałoby się w jednym trybie łatwiej rangę wbijać niż w drugim. Jeżeli nie umiesz grać i tu, i tu, to nie wbijesz. Jeżeli umiesz grać i tu, i tu, to wbijesz, więc no nie mam pojęcia, jakby to miało działać. W inny sposób, inaczej. Okej, spoko, mogą być wilki. Hmm, czy to był trzeci, czy drugi? Drugi. To kombinuję, okej. Kombinuję. Zagramy sobie to, wytradujemy sobie to, strzelimy sobie w tego. Tutaj pójdziemy za czwóreczkę i to wszystko, graj. Jak się nazywa ta karta? Ta karta taka... Karta, która nuci piosenkę. Nie wiem. Widać, że ludzie wolą filmy z kamerką. No, jest to możliwe. Jak idzie Priestem? dwa na dziesięć, tragedii nie ma. Ała, skórka mi się podwinęła. Siemandero. Okra. Uhuhuhuhu. Jaki peszek. No chociaż teraz ściągnie sobie ten ciążenie.
Możesz to powtórzyć.
No cóż. No cóż, poradzę.
Nie mogę tego zrobić.
Co my tu mamy?
Pomódl się ze mną.
Co my tu mamy?
Ktoś oprócz mnie się zgubił.
Robimy sobie tak, żeby przyblokować mu spelki. A i tak ma w sumie jeden many. No dobra, to, to zagranie chyba nie było najlepsze. Chociaż z drugiej strony, jakby miał debet, czy jak to się tam nazywa. Jak ma debet w sumie, no to to było całkiem dobre zagranie. Dzięki temu skipnął turę.
Błogosławieństwo każdemu się przyda! Błogosławieństwo każdemu się przyda!
Niech mi ktoś ich pomoże!
Chwała zmierzchowi!
Right.
Z drugiej strony teraz... A co może zrobić? A nie, zobaczymy. Pyk, pyk, pyk.
Słyszycie, co?
No.
Mam egzotyczne towary i Chwała zmierzchowi!
To wytradujemy, to wytradujemy, to zagramy. To wytradujemy, prawda to? No prawda. A tym wjedziemy w gościa. Dobierzemy sobie trzy karty. Mamy tego typa na stole. Tu mamy jakieś pff, dobre rzeczy na ósmą turę. Więc imbusia. Auci. Auci bardzo. No. No cóż, nie można powiedzieć, żeby to było coś dobrego. Groj. Groj muchomorku. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
To nie ty wybierasz różdżkę, głuptasku.
To nie ty wybierasz. Co wybrać możesz?
Burza jest we mnie!
To nie idzie według marzeń. Aha. Matko, za dziewięć many? Znaczy dziewięć damage'u? Jaja se robisz. Ułatwimy mu. Zabijcie, bo tak to się musi chyba skończyć.
Żywioły, płyńcie przeze mnie!
Płyńcie przeze mnie. Dobra, skończmy to, bo... Bo, bo, bo.